<sighs> No i co, kochani? To jest koniec. Żartowałem, kochani, witajcie, słuchajcie, jest sprawa. Niestety, ale nie będą się pojawiać odcinki już tak, jak były. Będą tam może za tydzień, dwa. Mam przerwę, jednocześnie pracuję nad Discordem, nad botami i innymi rzeczami takimi związanymi bardziej pod Discorda i ten. Ale mam dla Was ogłoszenie. Dzisiaj startuje mój nowy kanał, też Pan Zgred, tylko że gaming, albo może w ogóle jakaś inna nazwa niż Pan Zgred, tylko coś tam gaming albo co innego. Ale ten kanał, który będę tworzył już za chwilę, bo teraz nagrywam, po tym jak zmontuję to i wrzucę tu, no to zacznę robić ten kanał. Na czym będzie polegał ten kanał? Po pierwsze, będą tam gry, różne gry. Będzie Roblox, jakieś gry ze Steama może, nie wiem, może coś z Epica, może Fortnite'a nagramy z widzami, może w przyszłości. Bo jak wiecie, mamy już dostęp do robienia live'ów na tym kanale, na którym teraz wrzucam wam film. I no i tyle bym chciał powiedzieć. Chciałem was tylko poinformować, żeby mi się wyświetlenia pospadały. <laughs> Nie no, żartuję. No i co, no kochani, wyczekujcie nowych filmów, które będą się pojawiać tu. A ja nie przedłużam, ja po prostu lecę się już zabierać za nowy kanał i na pewno dam link w opisie do tego kanału, więc żegnajcie, papa i pamiętajcie, że żyję. No, to tyle. Bajo!